Prezesa Karnickiego, dyrektor Marii Jolanty Wegner oraz pani Henryki Golej. Byli z nami, są z nami. Wspólnie zbudowaliśmy ten sukces z dwa tysiące ósmego roku. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękujemy i władzom klubu, i bardzo serdecznie dziękujemy zawodnikom, trenerom i dziękujemy także wszystkim wspaniałym kibicom i wszystkim pozostałym sponsorom. Przez kilka lat przekonaliśmy się chyba, że, że takie interesy, które prowadzimy, i sport też bardzo, bardzo dużo łączy, bo my też ciągle musimy rywalizować i walczyć i, i zmagamy się z naszą konkurencją i staramy się być szybsi niż oni, staramy się być lepsi niż oni. To, co nas może różni od żużla, to to, że szczęśliwie przez te piętnaście lat nam nigdy nie groził upadek i mam nadzieję, że tak będzie dalej. Życzę wielu sukcesów w przyszłości. Myślę, że długo jeszcze z nami. Dziękuję uprzejmie.
Не стрелять! Не стрелять, я свой! Ну и что ты сделал, дурак, а?
I błagam i tak, choć śmiertelnie rozpętał się ból.
Obraziła mnie kochanka, nie zabrała z sobą wraz o czarnuchce Mołdawiance. Rozmyślałem często w noc, wreszcie wpadnie.
Rafale, gustujesz w piosence rosyjskiej? Podobał się dzisiejszy koncert?
Mm, Raczej niespecjalnie, ale niektóre były mi znane.
Śpiewałeś razem z aktorami?
No niestety tak.
Dzisiaj była impreza typowo dla naszych sponsorów, dla naszych darczyńców. Mieliśmy jak co roku podsumowanie sezonu i spotkaliśmy się z ludźmi, którzy nam pomagają, nie tylko finansowo, ale i organizacyjnie i na wiele i dużo różnych sposobów. Widząc po frekwencji, widząc po rozbawionych twarzach, udana była impreza i warto takie imprezy organizować.